Łow, kurde, no to trudno. Tak trochę niemiło rozpoczynamy live'a, gdyż zapomniałem po prostu wyłączyć sesji publicznej. Dobra. Opcja online. Jeden gracz. No co, teraz dopiero wystartujemy z rozgrywką. Ja sobie łyknę wody. Najlepszą. Hmm. Porobimy sobie dzisiaj poboczniaki. Trzeba trochę jednak przystopować z tą fabułą. Co ile można nacisnąć, tak? Ogólnie to mógł praktycznie całą fabułę przejść nawet, ale nie wiem, czy to się aż tak opłaca.
Kto mówi? Oż ty w mordę!
Kurde, nie wiem, czy on mnie wrzuciło w noc. Wyłącz się. Fuck. Co to ma być, no? Jezus. O, kolega koszmar. Sobie chodzi. O nie. Fuck. Jezu, na mojej wysokości. Kurna.
Czekaliśmy na ciebie. Tak, pośpiesz się! Przez ciebie mamy opóźnienia.
Dobra, jesteśmy.
To wieża Fortu Jefferson. I będziecie mnie tytułować komandorem Jeffem. Ja tu ustalam zasady, czy to jasne? Nie Brecken, nie Rais. To Jeffowo. Albo Jefflandia. Jeffowa wola. Albo Nowy Jeff.
Słuchaj, Jeff.
Komandorze Jeff.
Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
A to tak, to byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w Forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom. Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady. Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać. Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
<clears throat> Komandorze, zgłaszam się na ochotnika.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście. Żal będzie was stracić. Musicie odkręcić wszystkie zawory sterujące przepływem, jak również główną śluzę rozrządczą. Potem zameldujecie się u mnie, a ja przywrócę ciśnienie. I nie dajcie się zabić. Będziecie mieli okazję być świadkami wzniesienia muru apokalipsy.
Dobra. Zanim to zrobimy, ja bym się akurat bardzo chętnie przespał. O, świetnie, od skrytki nigdzie. Nope. No to idziemy spać. Gdzie jest najbliżej? Pociśniemy tutaj. Trochę dużo tu tych zombie. To nie tyle co na moście niesławy. Tak się nazywa. O fuck! Grubcio. Wybuchaj sobie tam. Ja go zabiję, on zabija swoimi kopniakami? Seryjnie? Myślę, że trochę dłużej trzeba nawalać, ale jak widać nie. Jazdek nie mam żadnych do zrobienia. No cóż. Muszę się pozbyć tej gnidy. Czekajcie, moje umiejętności. Rzut bronią, wielorzut. Nic. O, tu coś mam. Przeskok, ślizg, też nic. O, to fajnie może powalić wroga. No cholera. Kiepsko to widzę.
No kurde, chyba pięściami się z nim będę nawalał. No, chyba tak będzie. No, zostało nam bardzo mało <clears throat> wytrzymałości broni, a mam cztery naprawy. Znaczy, cztery naprawy. Dokładnie cztery ciosy. O, dobra, padła. Gdzieś tu była moja saperka, co nie? Jest, pięknie. Wywalaj! No, pięknie. Pozbieramy to, co oni tutaj mają. O, worki z kokainą też zawsze dobre. U góry mamy wirala, pięknie. Jest to sklep? Nie, tutaj nie ma sklepu. Tutaj może będzie. Tak, tu jest chyba sklep. Jak kojarzę. Dobra, ciśniemy tam ciśniemy. Ja mam pieniążków. dziewięćset, może kupię jakiś nożyk. W następnym odcinku, ale tak jak mówiłem, live są moje odcinki. Przynajmniej dotychczas. Dotychczas tak teraz będzie.
Będę robił live zamiast odcinka.
Uspokoisz się w końcu na tyle, żeby mi powiedzieć, co się stało?
Jasne, pewnie. Można spróbować. Spokój na pewno mi pomoże. Spokój rozwiąże wszystkie problemy.
Nie. Zostawimy.
Dobra, dobra, czekaj. Już jestem spokojny. No więc produkuję dla Raisa te flary, co nie?
Flary? W sensie sygnałowe?
Nie. Ultrafioletowe. Takie flary, których nie są w stanie znieść te nocne stwory, bo w nich są promienie U V, co znaczy ultrafioletowe, naukowo mówiąc.
Łapię. Flary U V. Mów dalej.
Nie ma żadnego dalej. Cały cynk został skażony fluorem. Jest do niczego. Nie mam też terpentyny, co nie byłoby problemem, gdyby nie to, że teraz wszystko jest problemem.
Kiedy więc przyjdą po nie ludzie Raisa?
Bo on ma jakichś ludzi? Myślałem, że zatrudnia tylko psychopatyczne goryle.
Czego dokładnie potrzebujesz?
Tylko cynk i terpentynę. Resztę mam. Najgorsze, że wszystko, czego potrzebuję, jest w magazynie kolejowym. A gość taki jak ja nie da rady tam wytrzymać dziesięciu sekund.
Jestem zaskoczony, że w ogóle jeszcze żyjesz.
No, bardzo śmieszne. Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne.
Zdobędę dla ciebie składniki, ale chcę połowę flar, jakie zdołasz z nich zrobić.
Połowę? Mowy nie ma. Chyba cię pogięło.
Jak chcesz, możesz mieć pół czegoś albo całe nic.
Połowa twoja. Świetny deal.
Dobra.
Ponoć szukałeś biegacza.
Szukamy kogoś, kto powie tak, a nie nie. Jafar ci wszystko wyjaśni.
No spoko. Tolga.
Tolga i Fatin? To wy?
Jak to wykoncypowałeś?
Kogo obchodzi, jak jego małpi móżdżek przetwarza informacje? Mamy dla niego robotę.
Zgadza się, Tolga. Pamiętaj, krótkie słowa. Nie namieszaj mu we łbie.
Musimy przenieść trochę sprzętu przez miasto. Jest dość ciężki.
Jak ciężki?
Za ciężki dla ciebie, małpoludzie. Przetransportujemy go w powietrzu na wytrzymałych linach transportowych. Genialne, nie sądzisz?
To był mój pomysł.
Wcale, że nie.
Powiedzcie, czego wam trzeba.
No, haków, oczywiście.
Na czym niby mamy zawiesić sprzęt?
Znajdziesz je w magazynach kolejowych.
Czy on wie, co to magazyn?
Zapewne nie.
Sprawdź w słowniku, tylko migiem. Ten projekt jest ważniejszy niż cokolwiek, co taki neandertalczyk jak ty może sobie w ogóle wyobrazić.
I nie próbuj odgadnąć, co to jest.
Niech cię Bóg broni, dostaniesz tętniaka.
A! Czyli dostaniemy tętniaka. Jezus. Dobra, czekajcie. Mm. Nie, nie będę tego znaleźć, dobra.
A,
Szlak, to znowu ty? Znaczy, co ty tu robisz?
Spokojnie, nie robię już dla Raisa. Tak w ogóle to było jednorazowe. Dla bezpieczeństwa wieży i... Przepraszam, naprawdę przepraszam.
Czyżby?
Słuchaj, zarówno wtedy, jak i teraz robię dla Breckena. Jeśli mi nie wierzysz, zapytaj kogokolwiek w wieży. No, to co jest grane?
Udało nam się podsłuchać trochę radiowych rozmów ludzi Raisa. Jedna z grup znalazła coś na placu budowy. Cieszyli się jak dzieci na święta. Nie powiedzieli, co to dokładnie jest, ale sądzą, że dzięki temu uda im się rozwalić całą wieżę za jednym zamachem. Ktoś musi dowiedzieć się, co znaleźli i wykraść to im albo zniszczyć.
Mów mi ktoś.
Wiedziałem, że się zgodzisz.
No, czyli jesteśmy ktoś od dzisiaj.
Będziemy w kontakcie.
Świetnie. Mm, okej. Idziemy teraz do sklepiku. No bo chyba tutaj właśnie, jak się nie mylę. To, to jest tu, ta miejscówka.
Hej, teraz coś naprawdę wyjątkowego.
Chodź tu, pokaż co masz. Nie stać mnie na nic. Pięknie. Hmm. No kurde. Czyli chyba nic z tego. Fosforyzujące grzybki. No i mogę sobie kupić tylko krótki nóż rybacki. Dobra, lepsze to niż nic. Ciśniemy teraz do kolejnego zaworu. O nie. To jest naprawdę kpina. Aha, przed chwilą byłeś inny ziomuś. Kurde. No dawaj! Jezus, umrzyj wreszcie.
Ej, no kurde, to już nie jest śmieszne, mam malutko H P K. Jakoś pogięło, że oni mnie też będą bić. Ile można bić takiego osiłka? Kurde. Wreszcie padł. Jezus, ile można nawalać takiego gówniaka. No chodź tu. Mogę cię uderzyć prosto? Chyba nie. No, ty mnie możesz, a ciebie nie, tak? No, zajebisty system ty. <laughs> Zrobiła szpagat. Jaka dzida. O, czyli tak, to już działa. No i co uciekasz tym podzidą? Dobra, nie chcę się z nimi walczyć. Hmm. No, jesteśmy tak trochę oblężeni. Nie, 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 nie. Fuck. Moja broń jest praktycznie zepsuta.
Cholera, no nie mam wyjścia, muszę poprzeszukiwać tutaj budynki dookoła. Nie, czy po prostu będzie po mnie. Nic tu nie widzę. Przynajmniej wartego mojego zainteresowania. Wypier... Nie, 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 nawet się nie waż. Nawet się nie waż, koleżko. Dobra, chodź. Zabiję cię z noża. No, jeszcze żyjesz. Jezus. No chodź tu. Nie do ciebie schodził. Masz za swoje. Pięknie, czyli już mamy po nożyku. To się tym sprzętem... Kurde, ich nie zabiję przecież. Nie no, muszę stąd uciekać. Poszukać jakiejś części chociaż. Bo tak, nie mam szans. Pieniążki. O, jest Trackmania, świetnie. Jakby ktoś nie wiedział, jest to zamknięta beta. Kodziki do niej można odebrać na moim fanpage'u. W sumie nie wiem, czy one są jeszcze, bo wiele ludzi z nich skorzystało. Już ogólnie. Ale możecie wbić, zobaczyć do zrealizowania w PlayStation Store. W realizacji kodów oczywiście. O, nie, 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 nie. Naprawdę. Więcej to już ich matka chyba nie miała. Chodź tu już, koleżko. No jest, coś można tutaj spodziewać, że żyjesz. Już po tobie? Tak. O cholera. To będzie chyba teraz w tunelu. Dokładnie. O, kopnięcie z wyskoku. I życie staje się łatwiejsze. W sumie to taka jest nawet prawda.
No to całkiem nieźle ułatwia rozgrywkę. No tylko, że was tu jest kurna za dużo, a nie ma żadnej broni. Oh. No bez jaj. No to mam przesrane. Kurde, ja nic nie zrobię bez tej broni. No, muszę się trochę poprzechadzać. Tu już byłem. Tak, pamiętam. No nie, no viral za mną biegnie. Cholera! Pięknie! Ja piskam. Nie no, przenosimy się. Zaraz na Trackmanie. No. To właśnie tyle, ale widzimy się teraz na live z Trackmanii.